Ty, ziomek się pyta z czatu, o co chodzi z rysowaniem X-ów przy wypełnianiu papieru, bo jutro jedzie na komendę.
No, żeby mu nie dopisali nic poniżej. Jak się podpisze i zostawi puste miejsce, mogą dopisać coś.
A to co, X stawiasz?
Kreski na całych pustych polach wszędzie, gdzie są.
Serio?
No ci normalnie mogą dopisać coś człowieku i ci przybiją, że coś się rozjebałeś na kogoś. Dlatego tak się robi. No bo tam ci mogą tak naprawdę dopisać coś jeszcze, stary.
Ja pierdolę!
Wiesz, ilu osobom tak przybili, kurwa. Ktoś nie wiedział.
Nie wiem, bo ja to wszystko zaznaczam tak zawsze, jak idę na komendę.
Wychodzę stąd.
<laughs> Żartuję, żartuję, to żart, to żart, to żart. To żart głupi, ale to żart.
Nie, ale naprawdę trzeba. Przeważnie policjant cię poinformuje o tym, ci powie, żebyś to pozaznaczał dookoła. Bo naprawdę są takie przygody, że kurwa ja pierdolę, stary. Ale no może być taki, który ci nie powie i ci coś kurwa potem wiesz. Ludziom się normalnie nie ufa, co dopiero osobom, które chcą cię posadzić, stary.
Dzisiaj mi wysłali jakiś filmik, co ty mówiłeś o koronce, ale ja totalnie go nie zrozumiałem. Powiem ci.
W jakiej koronce? Coś z kontekstu. Oni te głąby, stary, biorą i sklejają to.
Ja nie wiem, jakiś po prostu shot, ale ja totalnie nie wiem, o co chodzi właśnie.
Oni cały czas się prują o artykuł 60 człowieku tego. Jak kurwa nie jednego ich kumpla złapali i poszedł na 60, bo sam jak się przyznasz do tego, to też kurwa ci łagodzą karę i to jest mała 60.
A co to znaczy?
Co?
Co znaczy? Co znaczy 60? Że znaczy...
To masz artykuł 60 kodeksu karnego, że kurwa idziesz na samo ukaranie, nawet to tak samo masz to. Bo jak przykładowo, dam ci przykład, złapią cię kurwa, nie wiem, z 50, tak? No i wiedzą, że masz ją, jest, kurwa, jeden, drugi, trzeci policjant jest świadkiem, tak, że to masz, w ogóle nie wyjdzie już z tego ci nie tak? Jeśli prokurator mówi, albo się nie przyznajesz do tego i dostajesz kurwa 3 lata, idziesz na puchę, albo kurwa przyznajesz się, że faktycznie złapali cię z tym i ci kurwa dają mniejszy wyrok. W chuj ludzi to normalnie idzie, no bo kurwa no.
A ty byś poszedł na takie coś?
To jest ciężka sprawa, kurwa, takie coś, wiesz. Ale jak ci z czymś złapią, to nie masz jak się z tego wykręcić tak naprawdę, tak?
Zależy od kontekstu, czyli wtedy trzeba współpracować.
No. Nie no, kurwa, to ty pierdolisz za farmazony. I widzisz, jeśli robię coś powiedzieć, to zaraz przekręcasz tak, żeby ten twój debilny czat, kurwa.
No nie, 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 bo pytam, nie, nie, pytam. No bo to rozumiem, że trzeba po prostu powiedzieć, tak?
Ja wiem,
Że trzeba po prostu powiedzieć, że...
masz fletę i spierdolaj. Nie trzeba, ale się przyznaję, bo chcę mniejszą karę, kurwa. Nikogo nie zapierdalają z dupy, tylko po prostu się przyznają do tego, że ich złapali, no tyle.
No ta, to ta. Ale to ja nie powiedziałem, że zapierdala ktoś z ducha.
No, problemu.
A jak po niemiecku się mówi nie sprzedam się?
Nie wiem, ale nie polecam.
Ja muszę... Czego?
Nic, mówisz im normalnie po angielsku, że oni znają angielski. Albo po prostu milczy. Po chuj w ogóle cokolwiek mówić. Ja to właśnie nie rozumiem tych zjebów, co ich łapią, kurwa, ze sztuką, czy kurwa z jedną nabitką i się rozpierdalają. Przecież siedzisz, nic nie musisz mówić nawet. Chłop widzi, że nic nie mówisz, to ci wypisze i cię wypuszcza, kurwa.
A za nabitkę nie można pójść siedzieć albo do sądu?
Powiem ci tak, jest takie u nas prawo, że kurwa prokurator może, ale nie musi odstąpić od zarzutów, tak? Nawet do 2 gram mogą ci odpuścić, ale nie muszą, rozumiesz, o co chodzi? Będą chcieli, to ci upierdolą i za kurwa pod butem coś będziesz miał, wdepniesz kurwa i ci upierdolą. Jak będą chcieli.
Jak mi się nie chce grać na Akali. A Kamil jest na komendzie codziennie, bo go sprzedajecie z dupska, no to co?
No, skurwysyny, ja się dalej nie przyznaję, oni i tak się prują.